Wszystko wskazuje na to, że po kilku latach próśb i wniosków właściciela hotelu Pikul uda się spełnić jego oczekiwania. Radni, mówiąc w uproszczeniu, na ostatniej sesji wyrazili zgodę na sprzedaż niezbędnego gruntu i po uzyskaniu stosownych pozwoleń na rozbudowę hotelu. Właściciel obiektu od dawna chce dobudować kondygnację, ale żeby to zrobić, musi powiększyć parking, by zachować odpowiedni bilans miejsc postojowych do kubatury i powierzchni budynku. I tu pojawia się kolejny warunek. Niezbędna jest sprzedaż przez miasto sąsiadującej z hotelem działki. Na ubiegłotygodniowej sesji radni podjęli pozytywną dla przedsiębiorcy decyzję.
Może słuchający nas nie widzą, o co chodzi, my mamy te mapki, ale jest budynek, który stoi, ma ograniczoną działkę, który nie ma parkingów. Żeby ten budynek się rozwija, rozwijał w górę, potrzebne mu są parkingi, które są tuż obok, ale one są własnością miasta. One należą do miasta. I jest możliwy rozwój, rozwój tego przedsiębiorcy, niezależnie kim on był, kim, kimkolwiek byłby on. Ale musimy tą działkę mu sprzedać. Wtedy spełni warunki do rozwoju. Nie będzie żadnych wycinek roślinności, nie będzie za, za, zawładnięcia terenem, nie naruszone zostaną żadne do, normy społeczne czy prawne, o których tutaj próbuję się mówić. Po prostu sprzedamy mu parking, którego nie będziemy musieli utrzymywać, sprzątać, który zresztą ten inwestor wybudował. Jest to w tej chwili względem prawa pas drogowy i tego pasu drogowego nie możemy sprzedać. Więc na logikę, dlaczego mamy w tym wypadku nie wyjść i nie pomóc temu człowiekowi, zmieniając ten plan, by mógł wykupić ten parking, utrzymywać, płacić podatki i rozwijać się.
Zmiana tego planu nie spowoduje, że nadbudowa tego hotelu będzie zrealizowana zgodnie z zasadami wiedzy technicznej. Bo moje pytanie jest bardzo proste. Jeżeli zmienimy ten plan, ja jestem za tym, żeby ten hotel nadbudować. Ja wiem, że to jest opinia Komisji Urbanistycznej. Tylko dajcie mi Państwo przykład z naszego miasta, z miast sąsiednich, ile dla takiego obiektu o takiej kubaturze i takiej ilości pokoi należy zapewnić miejsc parkingowych. Mówicie Państwo o tym placyku tutaj, co jest z prawej strony? Żartujecie. W tej chwili ten budynek nie ma zapewnionych miejsc parkingowych. Załóżmy, że ten plan zostanie przepracowany, załóżmy, że my go za dwa lata przyjmiemy, to żeby, jeżeli inwestor, pan Pikul tutaj obecny, jeżeli wystąpi o pozwolenie na budowę, to od razu będziemy musieli zrobić odstępstwo. Być może nie my, być może inny urząd. Od razu.
Dobrze, jeżeli inwestor chce rozbudować, wydzielmy mu te działki, wydzielmy mu te działki, niech inwestor zakupi te działki, niech tam powie, że to są jego miejsca parkingowe. Plan zagospodarowania przestrzennego określa wiele parametrów. Wysokość zabudowy, nie wiem, powierzchnia biologicznie czynna. Proszę Państwa, na tej działce nie ma w ogóle powierzchni biologicznie czynnej, a my tutaj dyskutujemy, nie wiem, pół roku wcześniej czy rok wcześniej, no bo betonujemy miasto, bo, bo nie ma zieleni, bo jest z tego powodu gorąco. No mówię jeszcze raz, panie prezydencie, inwestorze, proszę państwa, ja też jestem przedsiębiorcą i ja też chcę, też chcę, żebyśmy się rozbudowywali, bo ja wiem, że to jest podatek od nieruchomości liczony w znacznej kwocie. Ja mam tego świadomość. Wiecie, co to jest precedens? U nas tego nie ma, ale jeżeli raz dopuścimy do tego, że będziemy budowali budynki niezgodnie z zasadami sztuki budowlanej, to przyjdą do nas przedsiębiorcy różni. Andrzeju, z całego miasta będą do nas przychodzili przedsiębiorcy i będą się powoływali na naszą uchwałę. Więc jeżeli mamy zrobić ten plan dobrze, to stwórzmy go tak, żeby ilość miejsc parkingowych, która jest niezbędna do wybudowania tego budynku, nadbudowy, tej nadbudowy, była odpowiednia do ilości pokoi hotelowych i do jego kubatury.
Ja w-, po prostu jestem stabilnym przedsiębiorcą, staram się rozwijać moją firmę i bardzo mi zależy, y, no, z-, zrealizować ten hotel. Powiem je-, jedną rzecz. W ciągu dnia te parkingi zajmują w tej chwili firmę D P D. Nikt nie parkuje oprócz pięciu, sześciu, siedmiu busów i to jest ogólnodostępne. Moi goście zazwyczaj tylko przyjeżdżają wieczorem i rano wyjeżdżają, bo to jest gość przejezdny tak zwany. Czyli to ma znaczenie, ponieważ w nocy tylko jest ten parking wykorzystywany, po południu, w nocy i rano jest, ludzie wyjeżdżają. W ciągu dnia proszę sprawdzić, tylko D P D jeździ tam i praktycznie no może sporadycznie jedna, dwie osoby stanie, a może i nie. Czyli to nie jest tak, że zupełnie po prostu ja wykorzystam ten parking. Ja tylko w nocy będę go wykorzystywał, bo ludzie u mnie prześpią się i pojadą dalej. Dodatkowo chciałem o-, odpowiedzieć panu Cytryńskiemu jeszcze na uwagę, bo tutaj chodzi, to jest co innego w budownictwie mieszkaniowym, gdzie ludzie mieszkają. Ja, jak pan buduje blok, to czy ma pan dwa hektary ziemi sto pięćdziesiąt metrów dalej? Bo ja mam dwa hektary ziemi. I ja mogę, ja, ja mogę mieć, ale ja mam własnej ziemi, gdzie moje klienci mojego hotelu mogą park-, spać u mnie i mogą, y, w-, na terenie, y, parkingu strzeżonego mogą zatrzymać sobie samochód, y, na moim terenie.
Gmina według obecnego stanu prawnego nieruchomości nie mogłaby sprzedać przedsiębiorcy gruntu i dlatego prezydent miasta wystąpił na sesji do Rady Miasta o zgodę na zmianę miejscowego planu i przekształcenie gruntu z dotychczasowego pasa drogowego na grunty usługowe. Właśnie przegłosowanie tego wniosku pozwoli na rozpoczęcie procedury i całego procesu inwestycyjnego.
Dziurawy tłumik? Czas na wymianę oleju, klocków hamulcowych, a może pora na konserwację klimatyzacji. Tylko w Plus Oil przy ulicy Dęblińskiej osiemnaście w Puławach. Kupisz i wymienisz oleje w doskonałej jakości i najlepszej cenie. W naszej ofercie szeroka gama tłumików najlepszych producentów do praktycznie wszystkich rodzajów aut. Plus Oil oferuje również szeroki wybór materiałów eksploatacyjnych, akcesoriów, a także kosmetyków samochodowych. Plus Oil to profesjonalna mechanika pojazdowa oraz serwis ogumienia i klimatyzacji. Zapraszamy od poniedziałku do piątku od ósmej do siedemnastej, a w sobotę od ósmej do czternastej. Plus Oil, Puławy, ulica Dęblińska osiemnaście, telefon osiemdziesiąt jeden osiemset osiemdziesiąt sześć sześćdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Plus Oil, twoje auto jest w rękach profesjonalistów.